Wychodzą norki. Ojo.
Assetto Corsa wjeżdża. O nie.
Kawusia musi być, bo to bez kawy to co to za materiał.
Jaka parasolka, ale krótkie nóżki mam, nie dosięgam.
Cześć, witajcie serdecznie. Dawno nas nie było, słuchajcie, ale właśnie w tym materiale wytłumaczymy wam, dlaczego nas nie było tak długo z Kamilem.
Bo lepiliśmy gruz.
To, to jedna sprawa, jakie są plany na temat tych gruzów, bo trochę się pozmieniało. Co będziemy robić? Generalnie nie, Kamil? Bo co tu?
No dużo jest, dużo zrobione i dużo będzie do roboty.
Tak, a po obejrzeniu filmu Kickstera, jak nie oglądaliście, to sobie zobaczcie, trochę nas uświadomiło. Może mielibyśmy szansę, nie? Jakoś spróbować. Może nie w tym roku, może pod koniec przyszłego. Dobra, więc zaczynamy. Dobra, na początek chciałbym was bardzo przeprosić, wiem, że nie było bardzo, ale to bardzo długo materiału na tym kanale, ale było tyle masy rzeczy do załatwienia. Znaczy nie wrzucałem nic na Instagrama, słuchajcie, ani nic, bo dużo rzeczy się nie udało, nie Kamil?
No, metoda prób i błędów.
Pojechaliśmy, tak, w tamtym tygodniu, nie, to dwa tygodnie temu było, srebrną B M K oglądać, no bo chcieliśmy kupić zdrową, słuchajcie, budę, żeby włożyć w nią ten dwa i pół motor, co mamy i go uturbić.
A, to srebrno oglądam.
Druga kwestia, yy, zaczęliśmy szukać też lawety. Też nieudana misja, w ogóle masakra. Chyba że jak macie, ktoś ma na sprzedaż, to piszcie w komentarzu, bo no, no za gruzy po dwadzieścia tysięcy.
O. Chyba, że, a, chyba, że ktoś przerabiał temat, nie?
A,
O, ogólnie, bo chcieliśmy na początku zrobić coś takiego, że czaka, tak, zdejmiemy ten kontener, pakiet, co tam jest i założymy sobie na jazdę, będzie super, super laweta, tanio.
tak, ja... Tanio, dobrze.
Tanio kupię, sprzed, drogo sprzedam. No i wychodzi, że to, to nie jest takie łatwe i, i przyjemne z tym z zmianą, jeżeli chodzi o przegląd i, i podbiciem w papierach, co to jest.
Nie. To jest tragedia, no chyba że wy wiecie, że da się to obejść. No ja osobiście dzwoniłem i na stację okręgową, żaden nikt się nie chce podjąć tego, bo to musi być jakby firma, która się tylko tym wyłącznie zajmuje, że daje jakąś tam homologację. W ogóle to producent okazuje się samochodu, bo znaleźliśmy craftera tak samo z paką i też dupa nie wyszło. A pojechaliśmy obejrzeć jedną autolawetę i to był rok dziewięćdziesiąty ósmy Fiata Ducato, coś, coś koło dwutysięcznego, nie?
Coś, coś koło dwutysięcznego.
Jakoś już nie pamiętam.
Miał być piękny.
No miało być zarąbiście, ale ręce w podłużnicę wpadały, a choć facet się zarzekał, że wszystko było cacy. A jeszcze te cybanty na tym najeździe to już w ogóle były złoto, nie?
Wszystko jest robione, wszystko było robione.
A drugi, znaczy trzeci w sumie już temat jest taki, że organizujemy, słuchajcie, nowe miejsce do składania auta do driftu, bo niestety tutaj, co w tym garażu mamy, no to jest garaż taki pożyczony, że tak powiedzmy, i nie możemy sobie wstawić tego samochodu, rozebrać go na części pierwsze, sobie go grzebać, tak? Robić cały ten projekt budowy driftówki, ile to wyjdzie i w ogóle.
No musimy. Zaraz wyjdzie, że będziemy wkładać, wyciągać samochód, wkładać, wyciągać.
Tak.
I więcej będzie wkładania, wyciągania samochodu niż tej roboty.
Dla zaktualizowania mamy tu dwa litry M pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt koni, bez wanosa, tak, dyfer jest zaspawany, czyli to jest fabryczna głowa, tak, tutaj się nic nie...
Bez wanosa. Czyli pewnie mała jest, siedzi tutaj.
Tak, dołożyliśmy co?
Dodatkowy układ zrobiliśmy oddzielny na hydrołapę, po prostu został przyciągnięty na nowo. Od hydrołapy dokupiliśmy jeszcze zbiorniczek, no i przyciągnęliśmy te kabelki do nowo, nowo kupionych, nowo wypiaskowanych, nowo pomalowanych zacisków po regeneracji z nowymi klocuszkami.
Zbiorniczy, tak. No. <laughs> Do tego doszły tak, rozpórki, przód, tył.
Tył.
Wycięliśmy wnękę tutaj koła, jeszcze zostało nam przymocować akumulator.
Może tak, może będzie
Wyciętą wnękę, do, do tego właśnie tutaj docięliśmy blachę, będziemy to spawywać, ale Kamil się pośpieszył, już zabiteksował i ten. To y, został spawany boczek, tak, cały pastylni, co tam jeszcze?
pastylni,
Do, został dołożony bashbar.
baszbar jeszcze, że nam wychodzi, że i...
Fajnie by było się na czymś śliskim poślizgać, no, ale jednak te sto pięćdziesiąt koni, jak żeśmy jeździli, daje radę, naprawdę jest, jest, jest spoko, nie? Więc tutaj generalnie ten...
A całe malowanie nie wspominaliśmy, tak?
Wsie... A, no i oczywiście, tak jak tam ktoś na TikToku tam obserwuje, <laughs> jest nowa powłoka lakiernicza, Kobra, tak, yy, tak, Kobra, nie?
Carbon fiber, carbon fiber.
Bo to jest taki zamiennik Raptora, raczej coś w podobie do Raptora, tylko błyszczący bardziej, nie?
No tak, jest bardziej błyszczący niż ten.
No i zawieszenie gwintowane z przodu, yy, z tyłu też, tylko że bez gwintu.
I z tyłu też. No bez gwintów. <laughs> Na, na sztywno, beton.
Z tyłu jest gwint, tak.
Tak jest położone w tych gumach teraz.
A.
Tak jak oryginalnie.
Teraz chyba najbardziej ciekawy temat, yy, bo ile to kosztowało?
Za dużo. Drugi razem tego nie składam.
<laughs> W ogóle ile to auto wyszło, ile ono kosztowało i, i czy w ogóle jest sens budowania takiego gruza? Naprawdę, szczerze, nie. Bo y, można kupić gotowego z zarżniętym nawet silnikiem i wyjdzie taniej, nie?
Tak, wyjdzie wam taniej.
Bo tu i tak dalej to będzie gruz, bez progów, bez podłogi, gdzie y, potrzebne wszystkie rzeczy do driftu trzeba samemu kupić, a to wszystko nie jest tanie, nawet czy używane, czy, y, czy nowe, nie?
Tak, bo za, za, nawet zakładając gwinty kupiliśmy tanie, tak? I, no ale a na przykład głupie adaptery, tak? Od swagrów, żeby dołożyć ten dodatkowy zacisk.
Tak, to też...
To jest trzy stówy, tak? No.
No to zaraz będziemy po kolei mówić, ile co, jak, y, jakby się was taki szatański pomysł wpadł <laughs> zrobienia.
Znaczy no fajnie, bo wiemy, co było robione, jak to było robione przez nas, tak?
Znaczy pod kątem doświadczenia jak najbardziej na plus, bo dużo nas to nauczyło, nie?
Tak.
Przy B M W, gdzie ja ani Kamil nigdy nie mieliśmy posiadaczami, tak?
Nie mieli, nie byliśmy posiadaczami.
I ja też B M-ek jako tam mechanik, czy jak Stachowi pomagałem, też tych B M-ek nie robiłem, też dla mnie to była nowość. Tu macie teraz y, y, kwotę części, ile wyszło. I tutaj na drugiej stronie wyszło tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć.
A nie ma jeszcze jednej? No to cztery i pół pewnie czegoś brakującego to pięć w częściach, tak?
No, czyli pięć tysięcy wyszło w częściach, słuchajcie, czyli
Ola Boga, przecież ty teraz już tego nigdy nie odzyskasz.
nie, nie odzyskasz, nie?
I co teraz? <laughs> Wiesz, zapinki brałem tylko po to, żeby wysiłka jack, jackpota była za darmo.
Za... Aha, czyli ja, no to tak, Janusz, Janusz, Janusz.
Rumunia, Rumunia. Bo wysyłka była jakieś sto pięćdziesiąt, zapinki dwadzieścia i akurat przebijało ten próg.
Aha. Czyli tak, podsumowując, części wyszło około pięć tysięcy złotych, a jak dobrze wiecie, ci, co oglądają ten kanał, za B M K zapłaciliśmy, Kamil, ile?
cztery i pół.
cztery i pół tysiąca złotych.
No to już jest prawie dycha, tak? No za dychę to można coś znaleźć.
To już jest prawie dziesięć tysięcy. cztery i pół tysiąca złotych, no to za gruza to jest dużo, tak, na ten moment. Wtedy niestety, jak żeśmy ją szukali już praktycznie rok temu, w ogóle ciężko było cokolwiek znaleźć.
Nie było sedanów, tak szczerze, nawet sedanów, czegokolwiek było. Teraz był wysyp tego i kurczę, można było znaleźć podobne po dwa i pół, tylko że to też podobne po dwa i pół, tak?
Tak.
Jechaliśmy ostatnio za cztery oglądać zdrową. No.
I się okazała tak zdrowa, że na zdjęciach w Photoshopie. Słuchajcie, teraz kolejna część tego materiału, czyli co z tym śmietnikiem. U mnie na kanale znajdziecie tak, Stachu radzi, czy nawet poradniki mechaniczne. Ja wiem, że większość osób, co subskrybuje ten kanał, opiera się na tym. Jest rzesza osób, co lubi oglądać nasze te poczynania z tymi B M kami i w ogóle, więc bardzo Wam za to dziękuję, jest Was coraz więcej, bardzo się udzielacie, bardzo mnie to cieszy.
To te wspaniałe druciarstwo.
Tak, do, dokładnie. No i y, oprócz właśnie mechaniki mamy Bokolota, tak? I do tego ja jeszcze wziąłem sobie na głowę to właśnie oto E trzydzieści sześć, śmietniczka na ratunek E trzydzieści sześć.
Ale w tym roku chociaż po eventach zaczęliśmy jeździć jakieś.
Powiem Wam szczerze, że długo się zastanawiałem, właśnie dlatego też y, tych materiałów nie było przez ten czas, oprócz tego natłoku pracy i innych przedsięwzięć, że musiałem chwilę też odsapnąć i przemyśleć. Nie będę tego robił. To B M W zostaje u nas jak najbardziej. Kamil je bierze pod swoje piecze i we dwóch po prostu, jeżeli Bokolota zarżniemy, żebyśmy się nie nudzili, mieli co robić, mieli dla Was dalej content o B M W E trzydzieści sześć i o w ogóle jakiś początek w drifcie i, i ten, to ta kupetka zostanie przerobiona na driftówkę. Tak, wiem, obiecałem wstępnie.
Wstępnie, takie są wstępne plany.
Wstępnie plany, więc ja w tym momencie nie będę kontynuował jakby tej odbudowy, no bo samochód będzie w ogóle do innych celów budowany, więc póki co ona sobie będzie jeździć, będzie się tu u nas tam przejawiać na kanale, bo tam ten błotnik zrobimy, żeby wyglądała jakoś, żeby dało się nią jeździć, ale poza tym,
Znaczy skąd jest taki pomysł, tak? Pierwsze, bo nie ma, nie ma but, nie ma zdrowych but.
bo nie ma B M-ek, nie ma but.
Jak nawet szukaliśmy jedną, co znalazłem, tą fajną, sprzedała się już.
Tak.
To była gdzieś na drugim końcu Polski, jak zawsze we Wrocławiu, muszą być te B M-ki.
Tak, ja nie wiem, tam y, Piaseczno i Wrocław to jest zagłębie <laughs> E trzydzieści sześć, słuchajcie.
Tak, to jest Zagłębie. Zagłębie, ostatnie sztuki wymierające.
<laughs> I jest podłoga, jest w doskonałym stanie, tak jak mogliście widzieć na tam jednym z materiałów na temat tego B M W. Progi wiadomo są tam do poprawy, ale jeden tak, więc
No w sumie nawet jeden, tak? Jeden prawy próg jest do roboty, tam w tych miejscach typowo typowo dla niej, tak? Czyli przymocowane.
O, powiemy wam po prostu tak, że do tego samochodu nie szkoda tak zainwestować w klatkę, za, zainwestować w ten dwa i pół motor, włożyć go, uturbić, no bo jednak jest jakaś ta buda, nie? Generalnie, no co z tego, że moglibyśmy to zrobić tutaj. Także tak to będzie niestety, kochani, wyglądać. Wolę jakby skupić się na mniejszych, znaczy nie nakładać sobie na głowę tych kontentów nie wiadomo ile, bo was tylko coraz więcej przybywa, czyli chciałbym się skupić dalej na tych poradnikach mechanicznych tutaj ze Stachem, żebyśmy mogli wam jakieś proste, fajne rzeczy pokazywać. No i tutaj z Kamilem zabawić się w ten świat driftu, gdzie właśnie, tak jak mówiłem na początku, po obejrzeniu Kickstera filmu, gdzie on zajebiście wytłumaczył według mnie, jak wygląda ten świat naszego polskiego driftingu, to naprawdę no, chcielibyśmy tam uderzyć, nie?
No ligę amatorską byśmy chcieli na bardzo uderzyć.
Fajnie zobaczyć ten świat, tą, tą społeczność i no, spróbować swoich sił.
No.
No, każdy miał za dzieciaka jakieś marzenia i chciałby je, słuchajcie, spełnić, nie?
Ale to też nie jest tak, że wchodzimy teraz, już siadamy w tę tą czarną i jedziemy już z amatorskiej, tylko jakieś, myślę, dwa lata, żeby wystartować tak, żeby się na tym nauczyć, zbudować sobie coś, żeby miało te...
Nie, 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 nie. No tak.
Cel jest taki tej naszej śliwki, czy nie wiem jak nazwać, ten śmietniczka, ten...
Śmietniczka, no. Śmietniczka. Na razie jest śmietniczek, no.
Uturbić jakoś bezpiecznie to M pięćdziesiąt B dwadzieścia pięć, tak jakieś trzysta pięćdziesiąt koni, żeby to już można było coś, coś żeby dało radę, tak?
<laughs> No było, było czym się raczej uczyć się będziemy na stu pięćdziesięciu konach. Wiadomo, że wszystkiego na tym samochodzie się nie nauczymy, ale no chcielibyśmy mieć też auto, które ma jednak jakiś ten zapas mocy i na tym zapasie mocy się uczyć. A jak sami dobrze wiecie, wypożyczanie w jakichś tam driftingowych, nie wiem, szkółkach jazdy to jest bardzo cholernie drogie, nie? Potrafią po tysiąc pięćset do dwa tysiące złotych brać za godzinę jazdy, gdzie to lepiej te pieniądze według mnie poczekać, zainwestować, zbudować swój samochód i na swoim samochodzie się uczyć, no.
Na pewno myślę, że tak z godzinkę by przydałoby się wziąć, żeby jednak ktoś to potłumaczył, a potem ćwiczyć sobie, nie?
Znaczy, ale na swoim samochodzie to ktoś ci wsiądzie, instruktor będzie tańszy, nie? Generalnie.
A, o w ten sposób, okej.
O to mi chodzi, nie? No bo owszem, fajnie, skorzystamy na pewno z takiego rozwiązania, że będziemy chcieli doświadczonego kierowcę, żeby nam posprzedawał trochę tipów, tak? No bo jednak na kierownicy, na symulatorze nie wszystko idzie.
Assetto Corsa u mnie twardo wchodzi, już, już.
Tak. A!
Zobaczysz.
<laughs> Kiedyś przyjdziemy z kamerą do Kamila, zobaczymy jak to, jak, jak ja też popróbuję.
Assetto Corsę? A to musimy podłączyć pod T V, żeby to było, wiesz.
Wymyślimy coś. No dobra, słuchajcie. Generalnie to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że widzimy się jak najszybciej w materiale z naszych treningów, że zabierzemy tego oto szrocika i gdzieś tam pośmiejemy się, popróbujemy. Mam nadzieję, że to nie będzie tak, że rok czasu budowania, dwadzieścia minut zabawy i od nowu budowanie. Mam nadzieję...
Jak nie? Oczywiście, że tak będzie.
<laughs> Nie no, myślę, że dobrze będzie. Ona wytrzyma, to jest... Ten samochód jest bardzo y, jakoś...
Wiesz, będzie widać twój artyzm.
A, jest tak, nie wiem, nie wiem, czy widzicie? Jest, jest. Taki o, o.
Dzięki.
<laughs> Dobra, moi drodzy, to do zobaczenia. Jeszcze raz wielkie sorry, że nie było długo materiału. Zapraszam Was na Instagrama, na TikToka, tam łatwiej mi coś na szybko zmontować, żebyście byli na bieżąco. A tutaj na YouTubie jak najfajniejsze treści. Myślę, że będzie coraz, kochani, lepiej. To co, Kamil? Widzimy się niedługo, a my chowamy sprzęty i idziemy do domu. A jutro do roboty się brać.
A daj spokój.
<laughs> Dobra, piąteczka.
Ejo.